Co, co to?
To wiewiórka, panie dziedzicu, pan się nie boi.
Nie boję się, tylko po prostu zastanawiam się, czy taka wykałaczka to najlepsza broń na polowanie.
Moim zdaniem tak, moim zdaniem tak. To wyrównuje szanse między nami a zwierzętami. Nie zamienia polowania w bezsensowną rzeź, tylko nadaje mu pozory honorowej walki, którą zwierzyna zawsze może wygrać.
Aha. O Jezu! O Jezu! O Jezu!
Panie Kordianie! Panie Kordianie, pan zaczeka! Nie no. Jednak sztucer to zachwianie pewnej leśnej równowagi. No, nie daje pan zwierzętom szansy na obronę.
Zamknijcie mordę, Sasnal. Posłuchajcie lepiej, jaka piękna cisza.
Może jestem głuchy, panie dziedzicu, ale ja nic nie słyszę.
Oszczepem to sobie możecie w zębach podłubać. Przyjdzie niedźwiedź i zobaczycie, kto miał rację.
No to może być problem, bo ja nie mam zębów. U nas na wsi nikt nie ma zresztą.
Sami heroiniści?
Jacy heroiniści?
Od heroiny wypadają zęby.
Nie wiem, od czego wypadają, nam po prostu wypadły. No.
No to wróżka zębuszka w waszej wsi zostawiła majątek, co?
Heh. Nie no. Po prostu jak jemy chleb, to dzieciaki jedzą skórkę, a my wydziamgujemy to ze środka.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, Sasnal, dajcie znać, jak coś zobaczycie. Jak coś się rusza, to to zastrzelę.
Wiosna idzie.
Gdzie? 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 Gdzie?
Pan się uspokoi, panie dziedzicu. Tak ogólnie idzie, nie to, że tutaj.
Aha, wiosna.
Ja...
Wiosna, cholera, jasna. Dobra, skąd wiecie, że, że idzie wiosna?
Zięba śpiewa. O, znowu.
To nie zięba przecież, to, to jest kos.
Zięba.
Kos.
Zięba.
Jak zięba? No to kos.
Kos alarmuje krótkim, ostrym czuk. Po spłoszeniu przechodzącym w głośny jazgot. Śpiew godowy kosa jest powolny, czysty i głośny. Składa się z melodyjnych, fletowych gwizdów zgrupowanych w wyraźnie wyodrębnione zwrotki. Tak, tak, duk, duk i diks, diks.
Skąd wy to wiecie?
No przecież to słychać po prostu. Śpiew zięby to niestrudzenie powtarzana, opadająca zwrotka zakończona głośnym, silnym akcentem. To uporczywie powtarzane, wibrujące gwizdy. Na tym mnie pan nie zagnie, panie dziedzicu. Może nie mam w gębie ziębów, ale na ziębach to ja się znam. I, i w ogóle na ptakach.
Tak? Dobra. Proszę bardzo, tak robi nur czarnoszyi.
Rano czy wieczorem?
No.
O piętnastej dwanaście.
Wołanie nura przyprawia o dreszcze. Jest magnetyczne, tajemnicze, silne, burzy krew w żyłach i łączy nas z najsilniejszymi instynktami przyrody. Ludzie, słysząc je, czują, jak w ich duszach budzą się dusze dawno zmarłych przodków.
Jezus Maria. Jezus Maria.
Mniej więcej tak.
Cholera jasna, przestańcie sastal robić takie rzeczy. W każdym razie to, co słyszałem, to nie była zięba, tylko kos.
Zięba.
Kos!
Zięba!
Kos!
Kos.
No i dobrze.